Cześć! W dzisiejszym odcinku spróbuję odpowiedzieć na pytanie, czym różni się rodzina adopcyjna od rodziny zastępczej, jak przygotować się do adopcji i do zostania opiekunem zastępczym, jak zachowuje się dziecko, które trafia do nowego domu oraz czy są jakieś przeszkody na drodze do adopcji i do zostania opiekunem zastępczym. Zapraszam. Poprzez adopcję zachodzi taka zależność, jaka zachodzi między rodzicami biologicznymi i dziećmi biologicznymi. Czyli jest to taka trwała rodzina, która tylko w szczególnych wypadkach jest rozwiązywalna. Jakby adopcja niesie za sobą też konsekwencje prawne, formalne, faktyczne. Przy adopcji dzieci dziedziczą, rodzice adopcyjni są za nie odpowiedzialni, są ich opiekunami prawnymi. Dzieci dostają nowy PESEL, nowe nazwisko, nowe dane, dostają nowy akt urodzenia. Też musimy pamiętać o tym, że przy adopcji to rodzice ponoszą całkowity koszt za utrzymanie dziecka. Tak naprawdę są faktycznymi rodzicami, więc w świetle prawa, w świetle obowiązujących przepisów będą odpowiadać za dziecko i finansowo, i prawnie. Też trzeba pamiętać o tym, że adopcja jest tajna, czyli tak naprawdę to rodzice ad-, adopcyjni, którzy stają się faktycznymi rodzicami, decydują o tym, czy chcą, aby ich dziecko miało kontakt z rodziną biologiczną dziecka. W rodzinie zastępczej koszt utrzymania dziecka ponosi państwo. I tak naprawdę dzieci, które trafiają do rodziny zastępczej, nie są tam na stałe. Oczywiście zdarza się i tak, że te dzieci są bardzo długo w pieczy zastępczej, czasami do pełnoletności, a czasami i dłużej. I dzieje się tak wtedy, kiedy nie, nie zostaje uregulowana ich sytuacja prawna. Natomiast tak naprawdę przeznaczeniem rodziny zastępczej jest um, pomoc dzieciom, które powinny pójść dalej, czyli po uregulowaniu sytuacji albo powinny trafić do rodziny biologicznej. I dzieje się tak wtedy, kiedy rodzina, która, której prawa do opieki nad dziećmi zostały ograniczone, bierze się w garść, wychodzi z uzależnień, zaczyna walczyć o te dzieci, zaczyna podejmować kroki, żeby je odzyskać. W tym czasie kontakty dziecka z rodziną biologiczną powinny być zachowane. To znaczy, że w rodzinie zastępczej opiekunowie powinni dbać o to, żeby ten kontakt z rodzicem biologicznym był. Nie zawsze jest to proste, ponieważ często ci rodzice pochodzą ze środowisk no, dysfunkcyjnych. Sami są często dysfunkcyjni, agresywni, często przychodzą na spotkania z dzieckiem pod wpływem alkoholu. Naprawdę funkcja opiekuna zastępczego bywa bardzo trudna, ponieważ muszą oni, opiekunowie muszą się mierzyć z bardzo trudnymi wyzwaniami i te kontakty z tymi rodzicami biologicznymi bywają trudne. W adopcji jest inaczej. Tam rodzice adopcyjni nie muszą utrzymywać kontaktów z rodziną biologiczną dziecka. To od nich zależy, czy te kontakty będą, czy nie. Natomiast w rodzinie zastępczej jakby rodzice zastępczy są zobligowani do tego, że jeżeli rodzina biologiczna wykazuje chęci do podtrzymania kontaktów, to oni muszą jakby te kontakty respektować. Nie mogą powiedzieć: nie, nie zgadzam się na to, żeby dziecko, które przebywa w mojej pieczy, miało kontakt z rodzicami. Jest taka możliwość i znam wiele sytuacji, w których opiekunowie zastępczy nie zgadzają się na kontakt rodzica biologicznego z dzieckiem. Dzieje się tak wtedy, kiedy zauważalny jest bardzo negatywny wpływ rodziców na dziecko. Wtedy często właśnie opiekunowie zastępczy mówią: nie, nie zgadzam się, piszą wniosek do sądu z takim, z takim wnioskiem, aby te kontakty były zakończone. Osoby, które starają się o adopcję, bardzo często mają za sobą bardzo trudne i traumatyczne przeżycia związane ze staraniem się o dziecko. Bardzo często jest tak, że przez, te osoby przez wiele lat walczyły o zajście w ciążę. Często to były, to było in vitro, które wiadomo nie jest prostym zabiegiem. I tak naprawdę osoby, które nie mają swojego biologicznego dziecka, chcą adoptować dziecko, powinny najpierw przejść żałobę po tych nadziejach i po tych chęciach bycia rodzicem biologicznym. Bez zamknięcia tej żałoby, bez przejścia tej żałoby trudno jest stać się rodzicem adopcyjnym. Jak się przygotować do, do zostania rodzicem adopcyjnym, rodziną zastępczą? Przede wszystkim trzeba do tej decyzji dojrzeć i być w stu procentach przekonanym, że my chcemy to zrobić, dlatego że przyjęcie dziecka do domu, czy w formie adopcji, czy w formie pieczy zastępczej, jest decyzją, która no, nie może godzić w dziecko. Jeżeli przyjmiemy takie dziecko, to nie możemy po miesiącu powiedzieć: dobra, znudziło nam się.
E, dobra, nie, to jest za ciężkie, dziecko sprawia problemy, no bo ma bagaż cały doświadczeń, więc już nie chcemy. Nie, ja na początku doradziłabym przeczytanie książek poświęconych adopcji. Jest mnóstwo, naprawdę mnóstwo książek, w których ludzie z doświadczeniem adopcyjnym, z doświadczeniem bycia rodziną zastępczą opowiadają o tym, jak to wygląda. Jak wygląda życie z dzieckiem adopcyjnym, z dzieckiem w pieczy. Osoby, które chcą adoptować dziecko, muszą zdawać sobie sprawę też z jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. Dziecko, które przyjmujemy jako rodzice adopcyjni, jest na stałe. Dzieci, które przyjmujemy do adopcji, bardzo często są obciążone różnymi dysfunkcjami. Pochodzą z rodzin, w których był alkohol, w których była przemoc. Tak naprawdę nawet jeżeli adoptujemy noworodka, jeżeli, nawet jeżeli adoptowany jest noworodek, to nie znaczy, że wszystko już będzie pięknie, bo jest malutki, bo nic nie pamięta. Nikt, bardzo mało ludzi zdaje sobie sprawę z tego, że nawet y, okres prenatalny nieprawdopodobnie wpływa na y, dziecko, na jego rozwój i na to, jak ono się będzie rozwijało. A musimy też pamiętać o tym, że osoby, którym odbierane są dzieci, bardzo często po prostu mają problem z uzależnieniami. Bardzo często kobiety, które um, oddają dzieci lub dzieci im są zabierane, po prostu piły w ciąży. Czyli te dzieci są obciążone często właśnie fazem, czyli zespołem alkoholowym. Te dzieci często rozwijają się gorzej niż dzieci z takich prawidłowych ciąż. Więc musimy pamiętać o tym, że dziecko, które trafia do adopcji, bardzo często ma po prostu różne dysfunkcje. Nie zawsze jest to F A S, nie zawsze są to jakieś ciężkie dysfunkcje, ale czasami jest to właśnie spektrum autyzmu, czasami jest to zaburzenie więzi, czyli jeżeli dziecko w pierwszym okresie nie miało jakby nikogo, z kim nawiązało więź, to potem ciężko jest w kolejnych latach te, to odbudować. Jakby jest to niemożliwe. Można się starać po prostu nawiązać więź, ale już nie możemy odzyskać tych straconych lat. Więc problemy, które, które dotykają te dzieci i bagaż, który te dzieci niosą na swoich plecach, jest po prostu ogromny. To są naprawdę traumatyczne e, przypadki i musi, osoby, które chcą adoptować dziecko, muszą sobie zdawać z tego sprawę, bo to na pewno nie zostanie bez wpływu na ich e, przyszłość. Te dzieciaki w jakiś sposób będą musiały odreagować. Decydując się na bycie opiekunem zastępczym, musimy być świadomi tego i gotowi na to, że my z tym dzieckiem będziemy musieli się prawdopodobnie rozstać. Ja sama wiem, jakie to jest trudne, dlatego że będąc rodziną zastępczą, no w pewnym momencie stwierdziłam, że nie jestem w stanie oddać najpierw jednego dziecka, a potem drugiego. Czyli tak naprawdę ja z perspektywy czasu uważam, że no, nie nadawałam się na bycie opiekunem zastępczym, ponieważ miałam problem z rozstawaniem się z dziećmi.
Oczywiście istnieje coś takiego jak miesiąc miodowy, czyli dziecko, które trafia do adopcji czy do rodziny zastępczej, jakby jest w takim okresie miesiąca miodowego, kiedy pokazuje swoje najlepsze strony, jest cudowne, jest grzeczne, e, odpowiada tak, kiedy jest pytano, dziękuję, przepraszam i w ogóle jest cudowne. Tak przeważnie jest, w swoim jakby przypadku osobistym też tak było, że był ten miesiąc miodowy, kiedy po prostu dzieci były cudowne, kochane i, i mówię tutaj o tym moim byciu rodziną zastępczą, czyli dziecko, które do nas trafiało na początku, było cudowne, ale okres miodowy y, mija, y, okres jakby zdobywania opiekuna mija i zaczyna się jazda bez trzymanki. Kiedy kończy się miesiąc miodowy, z dziecka zaczynają wychodzić traumy. Y, bardzo często dziecko po prostu będzie sprawdzało y, wytrzymałość opiekuna, będzie sprawdzało y, jego granice, też jakby y, często to ma na celu takie zniechęcenie opiekuna do siebie. No dobra, to ja Ci teraz pokażę i tak mnie zostawisz, więc miejmy to już za sobą. Myślę, że najtrudniejszym dla mnie takim zachowaniem to była agresja jednego z moich podopiecznych, którą okazywał mi właściwie cały czas. Drapał moją twarz, nie był w stanie inaczej funkcjonować. I to są takie trudne momenty, z których istnienia trzeba sobie zdawać sprawę, żeby być dobrym, mądrym i skutecznym czy opiekunem zastępczym, czy rodzicem adopcyjnym. Mimo wszystko uważam, że naprawdę warto jest być opiekunem zastępczym. Naprawdę warto jest być opiekunem zastępczym, ponieważ daje to taką niesamowitą satysfakcję. To tak brzmi tak prosto i powierzchownie. Ale to, że byłam opiekunem zastępczym, sprawiało, że czułam się naprawdę potrzebna. Jakby te dzieciaki naprawdę mnie potrzebowały. Ja miałam możliwość patrzenia, jak tworzy się rodzina, jak rodzice poznają zupełnie obce sobie dziecko i nagle stwierdzają, kurczę, to jest mój syn, to jest moja córka. To jest niesamowite. To jest jeden z, jakby z argumentów, który jest za tym, żeby być opiekunem zastępczym. No a to oczywiście jest taki przyjemny argument. Jakby to, dlaczego ja chciałam zostać opiekunem zastępczym, to była chęć, taka głęboka, prawdziwa chęć pomocy dziecku. Naprawdę warto być opiekunem zastępczym, naprawdę warto zabierać te dzieciaki z domu dziecka. Tam jest naprawdę źle. Nie dlatego, że są źli opiekunowie, bo są profesjonalni, to są profesjonalni opiekunowie. Tam jest naprawdę źle, ponieważ te dzieciaki nie mają z nikim więzi. Są Naj, naj, najczęściej same dla siebie. I naprawdę bardzo się wzruszam, kiedy o tym myślę, ponieważ ja widziałam tą samotność i tą pustkę, która w tym domu dziecka panuje. Więc jeżeli ktoś ma możliwość bycia opiekunem zastępczym, to naprawdę zachęcam, bo, bo w ten sposób możemy uratować czyjeś życie. Dodam tylko, że w największy sukces, który, który ja uznaję za mój największy sukces, to jest sytuacja z chłopcem, którego zabrałam z domu dziecka i któremu nikt nie dawał szans na adopcję. I tak naprawdę to, że ja w to dziecko uwierzyłam i że uwierzyła w to dziecko moja koordynatorka z W C P R-u, która naprawdę zaczęła walczyć o to, żeby to dziecko znalazło rodzinę adopcyjną, to okazało się, że nie dość, że to dziecko znalazło rodziców adopcyjnych, ale teraz dostaje filmiki, jak to dziecko się rozwija. Jest niesamowite, mądre, zdolne, samodzielne, już nie jest agresywne. I naprawdę miłość i bliskość i nawiązanie więzi ratuje dzieci. Dlatego zachęcam z całego serca do bycia opiekunem zastępczym. Jeżeli podobał Ci się materiał, to zapraszam do subskrypcji kanału Dobry Wychowawca i zachęcam do dyskusji w komentarzach.